Hej, już wróciłem.
Obywatelki, weźcie butelki i pierdolnijcie się w łeb. Jest stateczek, jest benzyna, gdzie jest kurwa garntyna? Zawracam dziś na prawo. Znaczy na lewo.
Przestań się opierdalać, mamy projekt do zrobienia.
Jaki projekt?
Prezentacja na geografię.
Ja już skończyłem swoją część, dawaj dokończ swoją, a potem obejrzymy YouTube'a.
Dobra.
Słyszałeś o incydencie z kotem?
Nie, nawijaj.
W sali, gdzie jest socjoterapia, ktoś podjebał figurkę kota.
Po co?
Nie wiem.
Czy mamy coś jeszcze do roboty?
Nie, wszystko gotowe.
Okej, no to idziemy na geografię.
Mordo, nie kumam pewnej rzeczy. Zrobiliśmy dobrą prezentację, ale i tak ten pajac Jędrek dostał lepszą ocenę.
Jest tu gdzieś Jędrek? Muszę mu dać lekcję kultury.
Nie ma go tu.
Aha, okej, jak będzie gdzieś, to dajcie mi znać.
Mogę iść z tobą, też chcę mu coś wyjaśnić.
Pewnie, im więcej nas, tym lepiej.
Roman, co ty będziesz teraz robić?
Wiecie co, nie chce mi się patrzeć na tego Jędrka. Idę do informatycznej grać w Counter Strike'a.
Na pewno, ostatnio się pruje do ciebie.
Tak, jak go spotkam, to napiszę do ciebie, gdzie jest.
Dobra, to miłej gry.
Zwykle wszystkie komputery są wyłączone. Chwila. Skąd się wzięły te foldery? Na tym też, i tym również. Wszystkie komputery mają te foldery. O kurwa, jaki pojeb zostawił chińskie bajki plus 18 na szkolnych komputerach.
Mam cię.
Co do chuja. Jędrek, ty pojebie, co ty robisz?
Nie udawaj kretyna. Wiem, że to ty.
Ja dopiero przyszedłem, więc nie.
A te wszystkie foldery z chińskimi bajkami plus 18 to czyja sprawka? Twoja. Znalazłem dobry moment z tym aparatem, żeby ci dojebać.
Twoi koledzy z Discorda kazali ci to zrobić?
Oj Roman, żebyś wiedział, jak bardzo masz przewalone.
Sorry, myślisz, że jesteś zajebisty, bo tworzysz intrygi, jesteś żałosny. Nikt cię nie lubi.
Twoje obelgi tylko sprawiają, że warto było ustawić tą szopkę. Niech Noja wydrukuje te zdjęcia, to wszyscy zobaczą, jakim jesteś degeneratem. Będziesz nikim w tej szkole, tak samo jak ja.
Chłopie, jak chcesz mi dojechać, to chociaż nie gadaj jak kretyn.
Robię co chcę z moim słownictwem, tak samo jak z tym aparatem.
Może się jakoś dogadamy?
Obawiam się, że nie. Kiedy się z tobą rozprawię, to przyjdzie pora na innych.
Ała, ty pendejo. Gdzie mój aparat? Rozwaliłeś mi aparat. Nawet się nie włącza.
I dobrze ci tak.
Będziesz cierpieć.
Chcesz w łeb jeszcze raz? Chcesz w łeb jeszcze raz?
Dobra, wal się. I tak dopnę swego.
Coś będzie trzeba z tym zrobić. W skrócie, jebać informatykę.
No dobra, z tego co mi powiedziałeś to nie jest źle. Jego aparat jest prawie rozwalony.
Dalej na nim jest zdjęcie z otwartym folderem.
Wiem, i dlatego trzeba zniszczyć ten aparat.
Siemano.
Cześć Krystian.
Widzieliście aparat Jędrka? Jest mocno poobijany. Cały czas jęczy, że nie może go włączyć. Bawi mnie to, jak kiedyś się nim flexował.
Czego chcesz?
Czy jesteście zaproszeni na melanż u starego wujka?
Tak, i co?
Słyszałem, że na chacie ma kolekcję pistoletów na kulki.
Ile ty masz lat? 10.
Nieważne. Zawsze będzie co robić w czasie bajerowania dupeczek.
Nie no spoko.
To jesteście zaproszeni, czy jednak nie?
Tak jesteśmy.
Mogę się do was przyłączyć. Ten weekend będzie bardzo nudny, jeśli nie przyjdę.
Ja się nie wypowiem, decyzja Romana, co o tym sądzisz, bierzemy go.
Dobra. Roman, czy jest coś, co cię przekona, żebym mógł pójść z wami na melanż?
Tak, możesz z nami przyjść, ale potrzebujemy usprawiedliwienia twojej obecności.
Co na przykład?
Zrób coś zajebistego w tym dniu.
Dokładnie, wstaw coś śmiesznego na YouTube'a.
Spoko. Tylko co?
W sali informatycznej na kompach są foldery z chińskimi bajkami plus 18. Nakręć film, w którym rozwalasz te komputery.
Co o tym sądzisz, Stefan?
Czy Jędrek trzyma tam swój aparat?
Tak.
Reakcja Jędrka, kiedy zobaczy swój aparat w kawałkach, będzie zajebista, więc zrób to.
Dobra, zrobię to. To do zobaczenia.
Czuję, że mój problem zniknie.
I przy okazji ktoś inny skorzysta.
Nareszcie koniec lekcji, pora iść na melanż.
Ej kolego, widziałeś, co się stało z salą informatyczną?
Nie, zaraz co?
Wszystkie komputery są zdewastowane, w tym aparat Jędrka. Wszystko jest rozwalone, nawet szyby w oknach.
Tam jest.
Och o, będę leciał.
Co się dzieje?
Nie udawaj głupka. To oczywiste, że to ty.
Jędrek daje mi powody, żeby podejrzewać, że to ty zdemolowałeś salę informatyczną.
Ech nie, przez cały czas byłem na lekcji myśląc, co dzisiaj będę pił.
Do sekretariatu, teraz.
Chciałbym tylko zaznaczyć, piąty raz, że on nie ma dowodów na to, że to zrobiłem.
Niestety jesteś ostatnią osobą, która tam była. To, że zrobił ci zdjęcie, nie jest usprawiedliwieniem do dewastacji własności szkoły.
Czy ty mnie w ogóle słuchałeś? On mi groził.
Zapewniam cię, że się nim zajmę, ale ty musisz odpowiedzieć za swój czyn.
Ja nic nie zniszczyłem. Jędrek był tam pierwszy. Sprawdźcie monitoring.
Kamera w sali też została zniszczona.
To spytajcie się innych, czy coś widzieli.
Dzień dobry, pani Moniko. Chciałbym zmienić zajęcia pozalekcyjne.
Akurat w ważnym momencie.
Jakaś sprawa z uczniem. Roman. Hej, nagrałem film. Lepiej dotrzymaj naszej umowy.
Jaki film?
Nie pamiętasz? Jak wrzucę zabawny film, to przedstawisz mnie staremu wujkowi?
Co to ma być, wyjdź stąd.
Nie, to tylko momencik, zobacz.
No.
Ej, yo, tu Krystian, rozwalmy tą pedalską salę informatyczną.
O mój Boże.
Jebać informatykę, to dla tych, którzy kochają sztukę.
Roman, możesz iść. Krystian, czy mogę z tobą porozmawiać?
Yo, co tam?
Zostajesz wydalony.
Fiu, to było przeżycie.
Ej Roman, idziesz do starego wujka na melanż.
Jeszcze pytasz? Dawaj na przystanek.